Ale co łączy te w ogóle wszystkie postaci czarne, charaktery, to to, że ta śmierć jest jakąś taką nauczką, że ona tak jakby się wydarza z jakiegoś powodu, tak mam wrażenie, że jest tak czymś uzasadniona, a nie jest przypadkowa nigdy, nie?
Mhm.
No, w prawdziwym życiu jednak, no, jakby wszystko jest randomowe, no i trzeba się z tym pogodzić, że nie zawsze ci, którzy zasługują na jakąś karę, to karę dostają, a ci, którzy nie zasługują, to jej nie dostają.
Tak. Mhm. Ale można sobie to, wiesz, w jakiś taki sposób gdzieś tam próbować wyjaśnić. Też rozumiem, że Disney chciał nas nauczyć moralności, co jest dobre, co jest złe.
Mhm.
Jeżeli jesteś dobry, to giniesz w wypadku, albo poświęcając się, bo tak naprawdę no Kocoum na przykład chciał uratować Pocahontas, bo myślał, że dzieje się jej krzywda, a zostaje wtedy zastrzelony, bo wtedy z kolei Thomas myślał, że on chce ich zaatakować i po prostu nie wiadomo, co tam się wydarzy. Więc to jest powiedzmy jakieś nieporozumienie, wypadek. Podobnie bardzo często jest z rodzicami, no nie wiem, Tarzana czy dziewczyn z Krainy Lodu, czyli Elzy i Anny, no tam są jakieś wypadki na morzu, nie? Statek po prostu nie wraca.
No w sumie masz rację, to są przykłady tej przypadkowości, faktycznie.
Tak, więc rodzice albo giną w takich przypadkowych sytuacjach, albo jest to kompletnie niewyjaśniane.
Mhm.
Po prostu wiemy, że tej osoby nie ma. Tak jak mama Arielki, nie wiemy, co się z nią stało.
Mhm. No właśnie, bo Arielka jeszcze też.
Mama Jasminy w Aladynie, nie wiemy, co się z nią stało.
Mhm. Aha.
Rodzice Aladyna, w zasadzie to nie wiemy, co tam się stało. Tam się mogło wydarzyć wszystko, więc to jest albo takie mega tajemnicze, po prostu wiemy, że jest jakiś brak i Disney chyba nam nie chciał aż tyle wrzucać na banie, albo dzieją się jakieś takie niewyjaśnione okoliczności.